Witajcie w świecie, gdzie filozofowie biegają w szatach, a bogowie lubią sobie pomieszać w ludzkich sprawach. Tak, to właśnie starożytna Grecja, tylko że w wersji minecraftowej i bez cenzury, więc zapiąć sandały, bo zaraz cofamy się o kilkaset tysięcy lat i to z hukiem. Na początku było dużo chaosu. Dosłownie. Grecy wymyślili, że wszystko zaczęło się od chaosu. Z niego powstała Gaja, czyli Ziemia, i Uranos, czyli niebo. Ale brzmi jak tyłek, więc śmiesznie, nie? No i zaczęli tworzyć dzieci. Dużo dzieci. Za dużo. Zeus. Gość, który miał więcej romansów niż przeciętny influencer reklam współpracy. Rządził Olimpem. Zdradzał Herę na lewo i prawo. Zamieniał się w cokolwiek, żeby tylko, wiecie, zaliczyć. A Posejdon? Kumpel z trójzębem. Lubił potopić miasta, jak ktoś go wkurzył. I nagle BUM! Demokracja! Ateńczycy wpadli na pomysł, że może warto by tak zapytać ludzi o zdanie. No może nie wszystkich. Niewolnicy, kobiety i biedni się nie liczyli. Ale hej! Liczy się pomysł. A filozofowie całymi dniami gadali, czy istnieje rzeczywistość. Dalej nie wiedzą. A potem była wojna trojańska, czyli Grecy 1, Trojanie 0. Dzięki genialnemu pomysłowi stawmy armię do wielkiego drewnianego konia. I co? Zadziałało. A potem? Ateny i Sparta. Dwie potęgi, które bardziej się nienawidziły niż gracze PvP i PvE na jednym serwerze.
No i jak każda dobra historia, musiało się posypać. Najpierw wojny, potem Macedończycy, a potem przyszedł Rzym i powiedział: fajna cywilizacja, bierzemy wszystko. A Grecy? No cóż, zostali legendą. Dziś Grecja to kraina słońca, wakacji i dobrego jedzenia, ale kiedyś była centrum świata. Z ich idei czerpiemy do dziś, nawet jeśli czasem o tym zapominamy. Więc następnym razem, jak będziesz stawiał kolumny w Minecrafcie, wiedz, że robisz to dzięki starożytnym Grekom. To była historia Grecji bez cenzury w stylu Minecraftowym. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka, suba i pamiętaj, nie ufaj drewnianym koniom.